To nie może być bajka. Bo przecież widzimy, co się dzieje, w jakim świecie żyjemy, w jakim zakłamaniu strachu i obłudzie, wszędzie, we wszystkich środowiskach, jaka jest walka o każdego z was. Dlatego Bogu dziękuję, że dał mi tą okazję i tą siłę, żeby z wami się podzielić. Serce moje do waszego serca. To nie tu, bo niestety intelektualistą nie jestem, ale od mojego serca do waszego serca i do tych wszystkich, których tu z tej Jasnej Góry, w tym świętym czasie, w tej Jasnej Góry, to jest też jakiś wielki symbol, że z tej Jasnej Góry do tego narodu, gdzie jeszcze ta wiara jest, że tyle jest wspaniałych kapłanów, tyle jest wspaniałych, <coughs> wspaniałych ludzi, tyle jeszcze ludzi, którzy chcą coś zrobić i przez to, że chcą, to nieraz cierpią. A najgorsze jest znieść cierpienie od swoich, prawda?